A może do nich napisać. Bardzo nieładnie z ich strony i jeszcze wprowadzają ludzi w błąd. No niestety, te duże takie portale różne informacyjne, newsowe i tak dalej chyba tak działają. Yy, ale powiem Ci tak, słuchaj, olewam to, bo nie wspomnieli o mnie, więc jakby te bzdury, yy, jakby, które tam wypisują, nie dotyczą mnie, bo gdyby napisali, że to ja takie bzdury mówiłem, no to niestety musiałbym zareagować i ich wyprostować, że to jakby nie zrozumieli tego, co ja mówię. I słuchajcie, a jeżeli chodzi o to wprowadzanie w błąd, to dzisiaj mamy artykuł, yy, dzisiaj mamy artykuł na Onecie. Tutaj pani Milenka wypisuje głupoty, słuchajcie. Yy, no tak to niestety jest właśnie, że czasami się coś prześlizgnie. Bo słuchajcie, jest coś takiego. Do podobnych wniosków doszli badacze z Uniwersytetu w Pawii. Zespół analizował, jak miód zachowuje się w ekstremalnych temperaturach od osiemdziesięciu do nawet stu czterdziestu stopni i okazało się, że krótkotrwałe podgrzewanie miodu w takich warunkach nie powoduje drastycznej utraty jakości. Przypominam Wam, że artykuł jest o tym, czy można miód dodawać do gorącej herbaty. I pani Milena wysnuwa wniosek, że skoro w badaniach im wyszło, że krótkotrwałe ogrzewanie nie powoduje jakichś tam dużych strat, bo powoduje tylko małe, tak? No to można słodzić gorącą herbatę. No i to niestety, bo to nie jest badanie, na które ja się powołałem w moim filmie, tylko to jest badanie, które oni sobie wyciągnęli skądś. Tylko słuchajcie, problem jest tego typu, że badania trzeba też umieć interpretować i trzeba mieć oleju troszeczkę. Te badania, które przeprowadzał Tosi między innymi, są krótkotrwałe, trzydzieści i sześćdziesiąt sekund. I tam w sześćdziesięciu sekundach, słuchajcie, w wyższych temperaturach już jest strata tej diastazy. Herbata to niestety nie jest trzydzieści czy sześćdziesiąt sekund, tylko to są długie minuty. I gdyby przeczytali uważnie, gdyby przeczytali uważnie badania, na które ja się powoływałem i taką nawet tabelkę pokazywałem, to zobaczyliby, że no nie, dwadzieścia minut czy tam trzydzieści minut to, to jest stanowczo za długo, żeby mówić, że ten miód zachował swoje właściwości w tym gorącym płynie, tak? Cały ten trik polega na tym, że są osoby, które lubią gorące napoje, tak? Zaleją sobie gorącą wodą z czajnika, to już nie ma sto stopni, wiadomo, bo to się już przestało gotować, tak? Kubek odbierze, jeżeli na przykład piją w kubku czy w szklance, tak, to naczynie odbierze część temperatury, znowu spadnie, tak? Dodadzą do tego łychę miodu, cytrynę na przykład, to też znowu zmniejszy temperaturę, ale lubią wypić takie, wiecie, nie? Niektórych by to parzyło, nie, nie do pomyślenia. A oni to wypijają sobie duszkiem powiedzmy w pięć minut, tak? To oni z tego skorzystają. Ale dwadzieścia minut w artykule?